Wracam sobie ze szkoły, odpalam YouTubka, patrzę i w karcie subskrypcji jest czerwona kropeczka. Wchodzę i widzę, że Tommy wstawił film. Czytam tytuł i to, co się później odwala. Ja naprawdę żałuję, że nie mam w domu kamer i że wam nie mogę po- tego pokazać. Zacząłem się tak po prostu drzeć z radości, zacząłem skakać po łóżku, biegać po całym domu. Na szczęście nikogo nie było, więc jedynym świadkiem tej reakcji był mój kot, który patrzył się na mnie mniej więcej w ten sposób. A na co właściwie w taki sposób zareagowałem? A na to, że druga część trzeciego sezonu wyciekła. Tak, to nie jest żart. Ledwo co mieliśmy premierę pierwszej części, a już nam druga wyciekła. Na serio, a wszyscy mówili, że już wyciek drugiej części drugiego sezonu to dramat. To co, Lego, przebijecie sami siebie i może jeszcze opublikujecie niechcący cały sezon czwarty przed oficjalną premierą trzeciego. Ja na serio teraz się biję z myślami i wygrywa oddział myśli mówiący: obejrzyj, obejrzyj ten sezon! Jezu, co ja za głupoty gadam. W każdym razie chodzi o to, że jeśli obejrzę ten sezon teraz, to na kolejny przyjdzie mi czekać cały rok. I nie chciałbym tego, ale z drugiej strony, skoro już wyciekło, to grzech nie obejrzeć. Na ten moment o nowym sezonie nie wiem nic, poza tym, że jest on do obejrzenia na jakiejś platformie roku. I niestety są to tylko pierwsze cztery odcinki. I wiem jeszcze to, że będzie taka duchowa piątka, bo widziałem czołówkę i w niej właśnie są takie duchy zakazanej piątki. Ja się bardzo cieszę, bo może w końcu piątka się nam pokaże od dobrej strony. Też najpewniej sobie zrobimy jakąś recenzję tych odcinków. Może jeszcze dodatkowy odcinek odnośnie samego wycieku, bo ten film jest na serio mega chaotyczny. Już chcę go jak najszybciej po prostu skończyć i móc sobie nowy sezon obejrzeć. Też trochę na pewno żałuję, że to wyciekło, bo było tu strasznie dużo pola do teoretyzowania. A teraz po prostu już na większość pytań dotyczących drugiej części dostaniemy odpowiedzi, ale też pewnie powstaną nowe pytania. I to obstawiam jeszcze więcej, bo mamy tutaj, jakby nie patrzeć, niezamknięty sezon. Także ja się przygotowuję na intensywny tydzień. Na szczęście będzie majówka, także będę mieć dużo wolnego, żeby robić filmy. I też na tę majówkę nigdzie nie wyjeżdżam, także super. To tyle na dziś. Sorki, że ten film jest taki chaotyczny i krótki, ale jestem mega podjarany nowymi odcinkami i lecę je sobie teraz obejrzeć. Jutro wleci jakieś omówienie nowych odcinków najpewniej. Standardowo zachęcam, abyście napisali w komentarzu swoje przemyślenia co do wycieku, czy was to cieszy, czy nie, czy w ogóle obejrzycie nowe odcinki, a tymczasem do zobaczenia!